Tośmy się doigrali, słuchajcie. Chodzi o Trybunał Konstytucyjny i ustawę medialną. Komisja Europejska zajmie się poprawą wizerunku Polski w oczach Komisji Europejskiej. No bo Komisja chce wprowadzić procedury praworządności w Polsce. Tak to się nazywa. Jest to trzystopniowy proces sprawdzania, czy PiS wprowadzając reformy nie łamał zasad demokracji. I najpierw będzie pierwszy stopień, taka ogólna orientacja w temacie, nie? Później, tu nie ma zaskoczenia, drugi stopień. Poinformowanie Polski o wynikach ogólnej orientacji i babam, stopień trzeci, przyglądanie się, jak Polska reaguje na informacje o ogólnej orientacji. I jak komisja nie będzie zadowolona z reakcji Polski na informacje o ogólnej orientacji, to trzeba będzie wyrzucić Unię Europejską z Polski, bo się kurde nie dogadamy. Widzicie, straszą nas, straszą, ale nie każda instytucja europejska chce Polskę karać. Jest takie rozsądne ciało europejskie, które chce nagrodzić nasz kraj za skok PiSu na TVP. Europejska Unia Nadawców, zrzeszająca media publiczne w Europie, poinformowała, że bacznie obserwuje kierunki zmian w polskich mediach publicznych. Jeśli to prawda, że PiS zrobił z TVP telewizję rządową, to wykluczą Polskę z festiwalu Eurowizji. A więc warto było, żeby PiS przejął telewizję. Warto było. Można podejść ze zrozumieniem? Można, a nie od razu huzia na juzia jak Komisja Europejska. Słuchajcie, miło wiedzieć, że jest ktoś, kto, mówię tu o Unii Nadawców, kto popiera zmiany wprowadzane przez PiS. Warto, żeby reszta Europy wzięła przykład.